Witajcie. Dziś Wam pokażę moją DT dt 125, którą sobie sam odremontowałem. Zrobiłem w niej remont silnika. Jak ją kupiłem, to był taki problem, że w ogóle nie szło kopką ruszyć. No i oczywiście standardowo odkręciłem głowicę. No i tam zobaczyłem, że tłok jest zastany. No to sobie zrobiłem taki specjalny przyrząd. Później Wam go pokażę może. Po prostu była taka blacha, szóstka. Wiercone te wszystkie ładnie 5 otworów pod głowicę. Tu podłożyłem taki kawałek deseczki, śruba i wypchnąłem ładnie tłok, żeby nie uszkodzić ani korby, ani tłoka, ani co najważniejsze cylindra. No jak mi się udało to zdjąć, to zobaczyłem, że także wał jest zardzewiały cały w komorze. Było pełno piachu. No i co to mi dało do myślenia, że po prostu ten motor został wjechany i zaciągnął wody, gdzieś wodę w jakąś rzekę albo w jakąś kałużę i zaciągnął wody. No i zostawił tak, nikt go nie rozebrał, nie wyczyścił tej wody i po prostu został, zardzewiał i to wszystko, nie? No to kupiłem nowy wał, wał używany, włożyłem go ładnie, oczywiście komplet wszystkich łożysk weszło do silnika, nowy tłok, pierścienie, sworzeń, wszystkie uszczelki, gaźnika nie było, to musiałem dokupić, kupiłem ten chiński gaźnik taki z Allegro. Nawet powiem Wam, że się spisuje. Tą obudowę kupiłem też, bo była poczaskana. Świeca wiadomo nowa. Linka gazu, sprzęgła, hamulce, klocki, wszystkie nowe są. Brakujące elementy dołożyłem sobie taki, tak tymczasowo, bo nie mam zegarów. Prędkościomierz od rowera, że po prostu mi wskazywała, jaka tak mniej więcej prędkość mam. Sobie też zamontowałem w tym miejscu licznik motogodzin z obrotomierzem. Zobaczymy, ile już mamy motogodzin od remontu. Zgasimy. 5 motogodzin mamy. Godzin zrobiłem na nim. Kupiłem też lampę, bo nie miałem. Lampę, błotnik założyłem taki ładniejszy, bo miałem dwa. Handbary założyłem. Klamkę kupiłem. Te gripy założyłem też nowe. Dorobiłem sobie wężyk, tutaj dotoczyłem takie coś, bo był kranik, ten korek był tutaj zepsuty. By mi się tu paliwo przelewało, jakbym gdzieś glebę zawalił albo coś, to zrobiłem sobie taki ala odpowietrzniczek. Co jeszcze? Bo ogólnie to jest Yamaha dt 125 10 V. Ona jest rama. Rama jest od Yamaha dt 125 10 V i ona miała tutaj bardziej silnik starszy, który miał kwadratowy cylinder, a ja tutaj silnik włożyłem od Yamaha dt 125 LC2.
I on jest tutaj nowszy i ma już ten zawór wydechowy. Ale w moim akurat przypadku nie było go, to sobie wytoczyłem taką zaślepeczkę ładnie. Tutaj gdzie te było sterowanie do tego zaworu na linki, to sobie to ładnie założyłem. Gaźnik, tak jak mówiłem, jest ten chiński. Tutaj zrobiłem takie specjalne przejściówkę na gumę, bo guma tutaj była taka oryginalna, tutaj zastosowałem od WS-ki gumę. Ładnie takie flansze i to jest ładnie wszystko szczelne, na silikonie złożone, taki plastik, płyta. Co jeszcze? Nie miałem też od Ariboxa pokrywy. Pokrywy od Ariboxa, no to sobie ją ładnie zrobiłem. Z blachy wygiąłem ładnie, tutaj dotoczyłem. Filtr oczywiście nowy wleciał. Układ wydechowy pasował, wszystko ładnie. I co jeszcze? No, magneto, wszystko było dobre. Kupiłem aby moduł zapłonowy nowy z Allegro. To też nie miałem, po prostu nie było iskry. Ten układ sobie, instalację zrobiłem na krótko, tylko mam włączanie, wyłączanie, nic więcej mi w sumie nie jest potrzebne. Światło na razie mam odłączone. Lampę mam bardzo ładną, ale ją na razie zdjąłem, tylną. No ponieważ jak to wiadomo, to jest mój pierwszy motor crossowy. Wcześniej jeździłem na WSC, Komarku, to takiej mocy nie ma i się po prostu obawiałem, że ją po prostu się jej pozbędę, nie? No i jak się tam nauczę bardziej jeździć i to sobie ją dopiero założę. Bo nie wiem, też trochę chcę potrenować jazdy na kole. No i jestem bardzo zadowolony z tych handbarów, bo już dwie takie gleby wywaliłem troszkę. No i by było po klamkach, nie? A tak jak mam te handbary, o, kask mi zleciał. Jak mam te handbary, to ładnie klameczki mi są uratowane, nie? No i co jeszcze? Kranik zrobiłem, dużo tutaj zrobiłem. Musiałem troszkę inaczej mocowania zrobić. Jedno mocowanie musiałem przerobić, bo mi nie pasowało. A tak poza tym wszystko ładnie pasowało. No i aby ten Aribox musiałem przerobić, żeby wlot był bardziej skierowany do gaźnika, bo on był w tym miejscu wtedy. No i ta guma by mi nie pasowała po prostu, nie? No i co jeszcze? Olej zalałem nowy, to wiadomo, jeżdżę na Motulu, do benzyny leję. Oponki dwie nowe kupiłem. Dętki nowe, przód, tył, opony. Co jeszcze? Klocki, szczęki hamulcowe raczej. Też wleciały nowe, bo to wiadomo, hamulce muszą grać idealnie. Przód, tył. Co jeszcze? Teraz będę jeszcze zmieniał zębatkę przełożenia. Ale to dopiero jak mi się motor dotrze, tak jest, nie wiem, może zrobię jeszcze kilka motogodzin. I założę z przodu 14 ząbków, żeby była po prostu mocniejsza, mi tak na prędkości mocno nie zależy. Bardziej mi chodzi na mocy. Co jeszcze? Świeca jest NGK.
I jeszcze tutaj lampa, wszystko była inna, taka jakaś, nie wiem, od jakiegoś też crossa, ale w ogóle mi się ona nie podobała, taka czerwona była, to ją od razu wywaliłem. Kupiłem tą oryginalną, używaną. Dozownik mam odłączony. O coś przypuszczam, że on by działał, ten dozownik, bo wszystko miałem do niego, ale go odłączyłem i robię mieszankę tradycyjnie do baku. Na razie jeżdżę na 1 do 30. Andrzej niech się dotrze, niech ma trochę więcej tego oleju. Napęd mam jeszcze w dosyć dobrym stanie. I co jeszcze? Podotaczałem tutaj też, gdzie były potrzebne tulejki na ślizg łańcucha. Tam jest taka docisk tulejka, to też sobie dotoczyłem. Na to kartce. Linka sprzęgła nowa. No i tak, na razie detka bardzo ładnie chodzi, jestem zadowolony. Super się jeździ. Ma moc, oczywiście tam nie trzymam ją na rezo ani nic, żeby się mi tutaj nie zatarło od razu, nie? I co jeszcze będę w niej robił? Na pewno wymienię, już mam zamówiony komplet tarcz sprzęgłowych. Założę nowe i zimmering na pompie wody, bo mam wrażenie, że minimalnie mi przepuszcza. Minimalnie mi przepuszcza płyn do oleju. Bo jak bardzo, bo już mam w sumie ją gdzieś 3 miesiące po remoncie. Jak sobie tak stała w garażu, zanim ją uruchomiłem, ale już miałem płyn zalany, olej, wszystko, to mi troszkę płynu ubyło. Do oleju mi się wydaje, że poleciał. No to już jak będę miał wymieniał te tarcze sprzęgłowe, to od razu ten zimmering wymienię, już mam kupiony. A tak to wszystko na razie jest super. Gaźnik mam doregulowany, wszystko jak na razie jest sprawnie. Po tych 5 motogodzinach mogę uważać, że sądzę, że motor jest super. Idealny dla mnie. Jestem bardzo zadowolony z niego. I tak to jest. To chyba będzie na tyle. Trzymajcie się, siema.